Nieskrępowany dostęp obywateli do informacji publicznej jest ważnym instrumentem kontroli działania władzy publicznej, budowy zaufania obywateli do władzy publicznej oraz wzrostu świadomości i wiedzy na temat działania poszczególnych struktur państwa. W dwa tysiące trzynastym roku dzięki Tomaszowi Nadolnemu poznałem grupę entuzjastów z Fundacji e-Państwo, pracujących na rzecz rozwoju społeczeństwa obywatelskiego poprzez uczynienie władz publicznych bardziej otwartymi i przejrzystymi. Ci niespełna trzydziestolatkowie podjęli misję nauczania Polaków korzystania ze swoich praw, zainteresowania ich działaniem państwa i zaangażowania w jego usprawnienie. Nowe technologie, a zwłaszcza moc internetu, mają być instrumentem wspierającym budowę demokratycznej kultury i umacniania demokratycznego modelu władzy, a dostęp do informacji i baz danych ma wspierać zaangażowanie obywateli w sprawy miast i gmin oraz całego państwa. Dzięki pomocy doradczej Jakuba Górnickiego z Fundacji e-Państwo i wysiłkowi moich współpracowników z Urzędu Miasta, w roku dwa tysiące czternastym na dorocznej konferencji Personal Democracy Forum ogłosiłem wprowadzenie polityki otwartych danych w Gdańskim Urzędzie. W zarządzeniu prezydenta miasto Gdańsk zadeklarowało, że po pierwsze, chce wykorzystywać nowe technologie do wspierania przejrzystego i odpowiedzialnego wykonywania zadań publicznych. Po drugie, pragnie w każdy możliwy sposób dbać o efektywność i transparentność wydatkowania środków publicznych. Po trzecie, pragnie inspirować i włączać obywateli w sprawy miasta oraz wspierać budowę społeczeństwa obywatelskiego i informacyjnego. Po czwarte, uważa, że otwarte dane są szansą dla wzmocnienia wizerunku miasta jako nowoczesnego i innowacyjnego. Uruchomiliśmy wówczas portal Otwarty Gdańsk. Jednym z pierwszych udostępnionych zbiorów danych była publikacja wniosków o udostępnienie informacji publicznej wraz z odpowiedziami. Publikacja ta jest prawdziwą kopalnią wiedzy, a każdy kolejny wniosek oraz udzielona odpowiedź dostępne są każdemu na całym świecie po przysłowiowym jednym kliknięciu. Wśród publikacji można na przykład znaleźć informacje o wysokości kwoty, jaką miasto Gdańsk wsparło organizację finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w dwa tysiące szesnastym roku, czy organizację konferencji Trybunał Konstytucyjny na Straży Wartości Konstytucyjnych. Po ogromnym sukcesie publikacji wniosków i odpowiedzi rozpoczęliśmy pracę nad rejestrem wydatków, czyli wszystkich umów zawieranych przez Urząd Miasta związanych z wydatkowaniem środków publicznych.
Rejestr zawiera dane o przedmiocie umowy, wykonawcy, dacie zawarcia umowy, czasie trwania oraz poniesionych wydatkach. Prace nad uruchomieniem tego zbioru łączyły się z przełomem mentalnym wśród sporej części moich współpracowników. Wielu z nich było nastawionych sceptycznie. Sugerowali, że takie otwarcie to wystawienie się na ataki mediów i opozycji. Cały świat będzie widział każdą wydaną złotówkę. Po kilku miesiącach przygotowań i testów nastąpiło upublicznienie zbioru. Duże zainteresowanie udostępnionymi danymi trwało zaledwie parę miesięcy. Głównymi zainteresowanymi okazali się rzeczywiście przedstawiciele miejskiej opozycji. Kiedy jednak zauważono, że pośród informacji trudno znaleźć jakieś wyjątkowe sensacje, zainteresowanie zaczęło spadać. Myślę, że możemy jeszcze efektywniej wykorzystywać narzędzia informatyczne do pełniejszego informowania obywateli i angażowania ich w sprawy miasta. Szkolimy się i śledzimy najlepsze praktyki. Z pomocą przyszła Bloomberg Philanthropies, założona przez Michaela Bloomberga, byłego burmistrza Nowego Jorku. Gdańsk jako pierwsze europejskie miasto dołączył do projektu What Works Cities, dzięki któremu pracownicy Urzędu Miasta mają szansę korzystać z najbardziej innowacyjnych rozwiązań dotyczących polityk miejskich, a Gdańsk staje się ważnym ogniwem w międzynarodowym obiegu idei demokracji i otwartości. Pan prezydent był zawsze wobec swoich pracowników wymagający. Oczekiwał od nas, że kiedy zakończymy jeden projekt, od razu zaczniemy wymyślać kolejne projekty, ale też sam nas inspirował. Podrzucał nam pewnego rodzaju pomysły, swoje idee, polecał czerpać od największych miast, z największych metropolii i w ten sposób angażował nas do swojej pracy. Powtarzał, że zawsze na pierwszym miejscu jest człowiek, mieszkaniec, obywatel, że duże projekty są bardzo ważne, ale człowiek szybko przyzwyczaja się do dobrego. Dlatego musimy pamiętać o tym, że również obsługa w urzędzie miejskim jest czymś bardzo istotnym dla mieszkańców. I to każdego dnia, kiedy przychodzą do urzędu załatwić swoje bieżące, zwykłe, małe, drobne sprawy, oczekują od nas ogromnego zaangażowania. I tego nauczyliśmy się od pana prezydenta.